Był jeszcze dzieckiem, kiedy matka włożyła go do koszyka i zostawiła na wodzie. Ale Bóg miał plan. Przemienił niewolnika w zbawiciela narodu. Dziś opowiemy historię Mojżesza, człowieka, który usłyszał głos Boga w płonącym krzaku i przeprowadził lud przez pustynię. Wyobraź sobie mroczny czas. Potężny król, faraon Egiptu, zaczął obawiać się rozwoju narodu hebrajskiego. Byli niewolnikami, ale rozmnażali się zbyt szybko. A strach faraona przerodził się w okrucieństwo. Wydał dekret, że wszystkich nowonarodzonych hebrajskich chłopców należy wrzucać do Nilu. Tak, wyrok śmierci dla niewinnych dzieci. To właśnie w tym scenariuszu bólu i rozpaczy narodził się Mojżesz. Hebrajskie dziecko, kruche, bezbronne, ale z wezwaniem Boga do życia. Jego matka, Jochebed, kiedy zobaczyła go po raz pierwszy, wiedziała, że jest w nim coś wyjątkowego. Instynkt macierzyński przemówił głośniej, ale to także wiara napędzała jej kroki. Przez trzy miesiące ukrywała go w domu, z dala od oczu egipskich żołnierzy. Każdy krzyk Mojżesza był groźbą odkrycia. Każdy dzień był zwycięstwem. I przejdźmy do tej historii wiary, nadziei i sojuszu z Bogiem. Ale najpierw sprawdź, czy subskrybujesz już kanał, aby śledzić kolejne odcinki tej niesamowitej podróży. Ale przyszedł czas, kiedy nie dało się już tego ukryć. Jochebed zrobiła więc coś równie odważnego, co nieprawdopodobnego. Przygotowała kosz z trzciny, zapieczętowała go bitumem i smołą i umieściła w nim syna. Zabrała koszyk do Nilu, tej samej rzeki, która przyniosła śmierć wielu innym hebrajskim chłopcom. Ale Jochebed nie rzuciła syna na śmierć, oddała go w ręce Boga. Kosz popłynął. Powoli, kierując się czymś niewidzialnym. I skończyło się dokładnie tam, gdzie kąpała się córka faraona. Kiedy zobaczyła ten dziwny kosz wśród trzcin, wysłała służącego, aby go przyniósł. Kiedy je otworzył, zobaczył dziecko płaczące. I jego serce zostało poruszone. Wiedziała, że to był hebrajski chłopiec. Wiedział o okrutnym rozkazie ojca. Ale zamiast zastosować się do dekretu, podjęła najbardziej nieoczekiwaną decyzję. Adoptowała to dziecko. I tu pojawia się szczegół, na który niewiele osób zwraca uwagę. Siostra Mojżesza, Miriam, była w pobliżu i wszystko ukrywała. Kiedy zobaczyła, że księżniczka zlitowała się, podbiegła do niej i powiedziała: czy chcesz, żebym zawołał Hebrajkę, żeby nakarmiła dziecko piersią? Córka faraona zgodziła się, a Miriam poszła po własną matkę. Tak, kobieta, która wypuściła dziecko do rzeki, otrzyma teraz wynagrodzenie za opiekę nad nim w pierwszych latach jego życia. Kiedy Mojżesz dorósł, zabrano go do pałacu, aby wychować go na syna księżniczki. Hebrajski chłopiec, ocalony od śmierci, wychowany na księcia Egiptu. Ale przeznaczenie Mojżesza było znacznie większe niż jakikolwiek tron.
Był wybrańcem Boga i jego podróż dopiero się zaczynała. Mojżesz dorastał w złotych salach Egiptu. Ubierał się w najlepsze stroje, jadał przy stole szlachty i uczył się od mędrców dworu. Otrzymał on wykształcenie we wszelkiej wiedzy Egipcjan, jak napisano w dziejach apostolskich. Był przede wszystkim księciem. Ale w środku coś się paliło. Mojżesz od najmłodszych lat wiedział, że nie jest Egipcjaninem. Nie zapomniał historii, które słyszał w ramionach swojej hebrajskiej matki, gdy był jeszcze mały. Historię o Bogu Abrahama, Izaaka, Jakuba i o zniewolonym ludzie, którego był częścią przez krew. Lata mijały, a pałac przy całym swoim bogactwie i świetności nie był w stanie wymazać tej prawdy. Mojżesz był Hebrajczykiem. Mógł zachować ciszę. Mógłby przez resztę życia żyć wygodnie jako Egipcjanin. Ale Boże powołanie pulsuje mocno w tych, których On wybiera. A potem wszystko zmieniło się w ciągu jednego dnia. Mojżesz wyszedł do swoich braci Hebrajczyków. I to, co zobaczył, wstrząsnęło nim. Egipcjanin bezlitośnie bił Hebrajczyka. Ból niesprawiedliwości, niewoli i ucisku, jakiego doświadczył jego lud, pochłonął go całkowicie. Mojżesz rozejrzał się. Nie było nikogo. Pod wpływem impulsu, być może mieszaniny sprawiedliwości i gniewu, zaatakował Egipcjanina i go zabił. Ukrył ciało w piasku. Ale tajemnica nie pozostała długo w ukryciu. Następnego dnia próbował przerwać bójkę pomiędzy dwoma Hebrajczykami, ale jeden z nich zwrócił się do niego. Kto kazał ci sądzić nas? Zabijesz mnie tak, jak zabiłeś Egipcjanina. W tym momencie Mojżesz zrozumiał. Został odkryty. A gdy faraon się o tym dowiedział, chciał go zabić. Od księcia do uciekiniera. Mojżesz musiał uciekać, aby uratować swoje życie. Przemierzył pustynię, zostawił wszystko, co znał. Ale to, co wydawało się końcem, było w rzeczywistości początkiem nowego etapu. Człowiek, który dorastał jako egipski książę, miał zostać ukształtowany przez Boga jako wyzwoliciel Izraela. Mojżesz uciekł. Pozostawił po sobie złoto Egiptu, wygody pałacowe i tytuły książęce. Biegł jak naznaczony człowiek, z ciężarem odebrania życia i sercem podzielonym pomiędzy tym, kim był, a tym, kim powinien być. Przemierzał suche regiony bez jasnego celu, aż dotarł do krainy Mydien. Tam, na środku pustyni, rozpoczął się nowy etap, etap anonimowości, prostoty i ciszy. Poznał Jetro, kapłana Madianitów, i poślubił jego córkę Seforę. I tak były książę został pasterzem owiec. Przez czterdzieści lat Mojżesz żył na pustyni. Opieka nad zwierzętami. Spacer wśród kamieni i kurzu. Pozornie zapomniane, ale faktycznie przygotowywane.
Ponieważ Bóg nie kształtuje przywódców w pałacach. Kształtuje się na pustyni. Impulsywny człowiek, który zabił Egipcjanina, musiał stać się posłusznym człowiekiem. Pokorny, wrażliwy na głos Boga. Każdy dzień w palącym słońcu, każda zimna i cicha noc była częścią niewidzialnego treningu. Mojżesz jeszcze tego nie wiedział, ale ta pustynia będzie tą samą, którą pewnego dnia przejdzie ponownie, prowadząc tłum. W tym czasie urodził mu się syn. Widział, jak życie płynie powoli. Może w głębi serca myślałeś, że to już koniec, że szansa na zrobienie czegoś wielkiego była przeszłością. Ale tu właśnie Bóg zaskakuje. Kiedy wydaje nam się, że wszystko stoi w miejscu, On pracuje. Kiedy myślimy, że o nas zapomniano, On nas kształtuje. I to właśnie na pustyni, z dala od wszystkiego, Bóg postanowił przemówić do Mojżesza w sposób, który na zawsze zmienił historię. To był zwyczajny dzień. Podobnie jak wielu innych w ciągu ostatnich czterdziestu lat. Mojżesz przebywał na pustyni i prowadził trzodę swojego teścia, Jetri. Wspiął się na górę Horeb, górę Bożą, szukając pastwiska dla swoich owiec. Jednak tego dnia jego uwagę przykuło coś niezwykłego. Zobaczył, że coś się pali. Krzew suchy zak płonął. Ale jednego szczegółu nie można było zignorować. Zak spłonął, ale nie został spalony. Zaintrygowany Mojżesz podszedł. I wtedy usłyszał głos. Głos, który przedarł się przez ciszę pustyni. Mojżeszu! Mojżeszu! On odpowiedział. Oto jestem. A głos mówił dalej. Nie podchodź bliżej. Zdejmij sandały, bo miejsce, na którym jesteś, jest ziemią świętą. Tak, tam, w środku płonącego krzaka, Bóg rozmawiał z Mojżeszem. Bóg twoich przodków. Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. Mojżesz zakrył twarz. Bał się. Ta obecność była święta, potężna i przytłaczająca. I wtedy Bóg objawił plan. Widziałem ucisk mojego ludu w Egipcie. Słyszałem twój płacz. Znam twoje bóle. Więc zszedłem na dół, żeby ich uwolnić, i ty, Mojżesz, będzie narzędziem. Uwolnisz moich ludzi. Mojżesz był w szoku. On, zapomniany człowiek na pustyni, zdyskredytowany, został teraz powołany przez Boga, aby stawić czoła faraonowi, najpotężniejszemu człowiekowi na świecie. Kim jestem, żeby iść do faraona? Zapytał. Ale Bóg odpowiedział czymś większym niż jakikolwiek argument. Będę z tobą. Mojżesz nadal próbował uchylać się. Ale co będzie, jeśli zapytają, kto mnie przysłał? I Bóg oznajmił najgłębsze i wieczne imię w Biblii. Jestem, kim jestem. Tak powiesz synom Izraela. Jestem posłał mnie do was. Pustynia się zatrzęsła. Mojżesz stanął przed Bogiem żywym.
A tam przed płonącym krzakiem człowiek, który kiedyś uciekł z Egiptu, otrzymał swoją misję – powrócić i uwolnić cały naród. Nie z powodu twojej siły, ale mocą Bożą. Z laską pasterską w rękach i obietnicą Bożą w sercu. Mojżesz wrócił do Egiptu. Po czterdziestu latach nieobecności powrócił nie jako uciekinier, ale jako prorok w imię Boga, który wyzwoli cały naród. Towarzyszył mu jego brat Aaron. I razem udali się do pałacu faraona. Tam, przed tronem budzącym największy strach na ziemi, Mojżesz wypowiedział słowa, które zmieniły historię. Tak mówi Pan, Bóg Izraela, wypuść mój lud. Faraon arogancki, naśmiewany, kim jest Pan, abym był posłuszny jego głosowi? Nie znam Pana i nie wypuszczę Izraela. I wtedy Bóg zaczął działać. Nie mieczami, ale znakami. Dziesięć plag, każda bezpośrednio atakująca fałszywych egipskich bogów. To było tak, jakby Bóg powiedział, ufasz im, bo pokażę ci, kto jest prawdziwym Bogiem. Wody we krwi. Nil, uważany za święty, zamienił się w krew. Ryba zdechła. Smród wziął górę. Rzeka, która była życiem, stała się śmiercią. Wszędzie żaby. Wyszli z rzeki i zaatakowali wszystko, domy, łóżka, piece. Ludzie oszaleli. Ale kiedy żaby zdechły, Egipt śmierdział. Wszy. Pył ziemi zamienił się we wszy. Nawet magowie egipscy nie byli w stanie tego naśladować. Powiedzieli, to jest palec Boży. Muchy. Chmury much zaatakowały miasta. Ale w Goszen, gdzie przebywali Hebrajczycy, zapanował pokój. Bóg oddzielał swój lud. Zaraza u zwierząt. Bydło egipskie padło. To, co było u Hebrajczyków, pozostało nienaruszone. Wrzody. Na ludziach i zwierzętach pojawiały się bolesne rany. Nawet kapłani nie mogli stanąć przed Mojżeszem. Grad i ogień. Niezrównana burza zniszczyła uprawy, domy, drzewa. Ale w Goszen nic nie spadło z nieba. Szarańcza. Przyszli rojami i pożarli to, co zostało. Cały Egipt pozostał w gruzach. Ciemność. Przez trzy dni gęsta ciemność okrywała Egipt. Nikt nic nie widział. Ale w domach Hebrajczyków było światło. Mimo to serce faraona pozostało zatwardziałe. Potem przyszła dziesiąta plaga. Najbardziej bolesne, najbardziej wpływowy. Śmierć pierworodnego. Bóg zesłał ostrzeżenie. Tej nocy anioł śmierci przejdzie przez Egipt. I najstarszy syn każdego domu umrze.
Ale było polecenie dla Hebrajczyków: złożyć w ofierze baranka i posmarować krwią drzwi. Gdziekolwiek była krew, anioł ją omijał. I tak się stało, że w środku nocy przez Egipt przetoczył się krzyk. Nawet syn faraona umarł. Ale gdzie była krew, było życie. To był koniec. Faraon załamany zawołał Mojżesza i powiedział: weźcie lud, wysiadać, służcie Panu, jak mówili. I pobłogosław także mnie. Po czterystu trzydziestu latach lud Boży był wolny, ale ich podróż dopiero się zaczynała. Noc była ciężka. Niebo Egiptu ciemne, powietrze naładowane. I wtedy na ulicach rozległ się najbardziej przerażający dźwięk, krzyk Egipcjan. Od domu do domu, od pałacu do chaty, śmierć przechodziła. Wszyscy pierworodni Egipcjanie pomarli. Nawet syn potężnego faraona. Ale w domach Hebrajczyków cisza. W drzwiach naznaczonych krwią baranka anioł śmierci nie wszedł. Bóg to przeoczył, dlatego tę noc zaczęto nazywać Wielkanoc. Noc, kiedy Bóg oszczędzony i uwolniony twoi ludzie. Bez zwłoki faraon posłał po Mojżesza i Aarona. Ten, który wcześniej mówił, nie wypuszczę ludu, teraz błagał. Wysiadać. Idą. Służ swemu Bogu. Weź wszystko i pobłogosław także mnie. I wtedy rzecz się wydarzyła niemożliwe. Po czterystu trzydziestu latach niewoli Hebrajczycy byli książki. Mężczyźni, kobiety, dzieci, bydło. Tego ranka tłum wstał i ruszył. Szacuje się, że ponad dwa miliony ludzi wyruszyło w nieznane, w Bożą obietnicę. Ale zauważ to, nie wyszli z pustymi rękami. Ogarnięty strachem naród egipski przekazał Hebrajczykom biżuterię, złoto, srebro i drogie ubrania. Ludzie, którzy byli niewolnikami, wyszli jako błogosławieni, bogaci i honorowi ludzie. I tam się zaczęło eksodus, opuszczenie Egiptu. Ale bardziej niż opuszczenie ziemi, pozostawili za sobą strach, upokorzenie i niewolę. Był to początek podróży z Bogiem na pustyni. Wyobraźcie sobie tę scenę. Tysiące maszerujących razem pod wodzą Mojżesza, śpiewających, płaczących z radości i patrzących w niebo. I Bóg im towarzyszył, w dzień, w kolumnie chmur, nocą w kolumnie ognia. Nie znali wszystkich wyzwań, przed którymi staną. Ale wiedzieli jedno: Bóg, który wyzwolił, będzie prowadził. Ucieczka z Egiptu była zwycięstwem ludu Izraela. Coś jednak wciąż oddzielało ich od prawdziwej wolności. Mając za sobą armię faraona i potężne Morze Czerwone przed sobą, lud Boży znalazł się w chwili kryzysu. Absolutna rozpacz. Tam, gdzie byli teraz, nie było już ścieżki. W jedną stronę, w jedną ogromna ściana wody.
Z drugiej strony najpotężniejszą armię na świecie zbliżał się długimi krokami. To, co wydawało się końcem, pułapką bez wyjścia, było w rzeczywistości momentem, który ujawni nadprzyrodzoną moc Boga. Panika wzięła górę. Izraelici zaczęli krzyczeć i szemrać przeciwko Mojżeszowi. Dlaczego wyprowadziliście nas z Egiptu, abyśmy tu pomarli? Czy w Egipcie nie było grobowców? Lepiej było być tam niewolnikiem, niż umrzeć tu, na pustyni. Była to desperacka reakcja, typowa dla tych, którzy widzą przed sobą koniec, bez wyjścia. Ale Mojżesz ze spokojem wynikającym z zaufania Bogu odpowiedział słowami wiary. Nie bój się. Stójcie niewzruszenie i zobaczcie wybawienie, które Pan dzisiaj przyniesie. Egiptu, który dzisiaj widzisz, nie zobaczysz już nigdy więcej. Pan będzie walczył za ciebie. Pełen przekonania poprosił lud o ciszę. Nadszedł czas, aby Bóg zadziałał. Następnie Bóg przemówił wyraźnie do Mojżesza, dając mu prosty, ale mocny rozkaz. Podnieś swoją wędkę i wyciągnij ją nad morze. Wyobraźcie sobie tę scenę. Mojżesz, z niezachwianą ufnością w Boga, który go prowadził aż do tej chwili, wyciąga rękę z laską. Niebo wydawało się ciężkie, wiatr ostry, a morze przed nimi, rozległe i nieprzejezdne, zdawało się drwić z małej ludzkiej wiary. Ale w tym momencie wydarzyło się coś niesamowitego. Na boski rozkaz wody zaczęły się poruszać. Woda oddzieliła się, tworząc dwa gigantyczne ściany wodne, po jednym z każdej strony. Pośrodku była ścieżka suchy. Morze, które wcześniej wydawało się przeszkodą nie do pokonania, teraz stało się przeszkodą droga wyzwolenia. Zdumiony lud patrzył na to z niedowierzaniem, a jednocześnie z odnowioną nadzieją. Bóg otwierał drogę tam, gdzie jej nie było. Wody, które wydawały się barierą, teraz stały się ochroną. Tamten sucha ścieżka była to droga zbawienia. Izraelici zaczęli chodzić, krok po kroku, z szybszym biciem serca. Ale to nie była byle jaka droga. Ściany wody stały z boku, nieruchome, imponujące. To było tak, jakby sama natura była posłuszna rozkazowi Boga. W miarę jak lud posuwał się naprzód, armia egipska zaczęła się zbliżać. Faraon, wciąż zdecydowany odbić Hebrajczyków, wypuścił swoją armię na ścieżkę otwartą przez morze. Ze swoimi rydwanami i końmi ruszyli za Izraelitami, nie zdając sobie sprawy z tego, co ich czeka. Ale Bóg ich nie opuścił. Kiedy ostatni Izraelita dotarł na drugą stronę morza, Bóg nakazał Mojżeszowi, aby ponownie wyciągnął laskę nad wodę. A potem wody się zamknęły. Zniszczenie było całkowite.
Rydwany i jeźdźcy egipscy, którzy znajdowali się na środku morza, zostali uwięzieni. Wody wróciły z wściekłością, zakrywając i topiąc całą armię. Żaden Egipcjanin nie przeżył. To, co wydawało się Izraelitom końcem, było w rzeczywistości końcem. Początek nowego życia, daleko od niewolnictwa. Bóg otworzył drogę tam, gdzie jej nie było. A lud Izraela, znajdujący się teraz po drugiej stronie morza, obejrzał się i ujrzał tonących Egipcjan, spokojne wody, gdzie wcześniej panował strach. To był moment całkowitego wyzwolenia, cud, który będzie odbijał się echem przez pokolenia. Izraelici, widząc wybawienie Boże, zaczęli to robić, śpiewać i tańczyć, wywyższając Pana. Mojżesz i lud śpiewali pieśń pochwalną, deklarując: Będę śpiewał Panu, bo jest wielki. Koń i jeździec wpadli do morza. Pan jest moją siłą i moją pieśnią, stał się moim zbawieniem. Historia Morze Czerwone stał się żywa legenda wśród Izraelitów, przypominając im o tym, Bóg nigdy nie opuszcza swojego ludu nawet w najbardziej niemożliwych sytuacjach. I do dziś, kiedy wspominamy tę historię, wiemy to Boga, który otworzył Morze Czerwone, to ten sam Bóg, który może otwierać w naszym życiu ścieżki, z których naszym zdaniem nie ma wyjścia. Naród Izraela, obecnie wolny od niewoli egipskiej, podążał drogą wiary i wyzwań. Po przekroczeniu Morza Czerwonego stanęli na pustyni, miejscu suchym i opuszczonym, gdzie musieli całkowicie zaufać Bogu, aby przeżyć. Ale było coś jeszcze wspanialszego, co czekało na tych ludzi. Wreszcie dotarli do góra Synaj, święte miejsce, w którym miało wydarzyć się coś niezwykłego. To tam było Bóg, Stwórca nieba i ziemi, chciał objawić swoją obecność w sposób nigdy wcześniej niewidziany. Chwila boskie zjednoczenie. Mojżesz, teraz całkowicie przemieniony ze zbiega w przywódcę, został powołany przez Boga, aby wspiąć się na szczyt góry. To było osobiste powołanie. Bóg chciał przemawiać bezpośrednio do niego, a przez niego do ludzi. Mojżesz wspiął się na górę zdeterminowany, ale jednocześnie świadomy wielkości i wagi swojej misji. A to, co nastąpiło później, było niczym innym jak nadprzyrodzony. Kiedy Mojżesz wszedł na górę, góra zaczęła się wznosić drżenie. Niebo było pokryte ciemne chmury. Odbił się echem grzmot na całej ziemi i błyskawica przecięła niebo, rozświetlając ciemność jak kurtyna ognia. Ludzie, którzy pozostali u podnóża góry, wpadli w panikę, ponieważ wiedzieli, że przed czymś stoją niezwykle potężny. Góra wydawała się żywa, jakby sama góra Bóg zstąpił na nią.
Ziemia się poruszyła, a odgłos grzmotu odbił się echem w sercach wszystkich. Obecność Boga była tam niewątpliwa i nikt nie odważył się do niej zbliżyć. Bóg dał ludziom jasne rozkazy. Nie zbliżaj się do góry, nie dotykaj jej. Tylko Mojżesz mógł się wspinać tak, jak on być przygotowanym na coś wyjątkowego. Mojżesz przeszedł czterdzieści dni i czterdziestu nocy na szczycie góry Synaj, bez jedzenia i picia, całkowicie zanurzony w obecności Boga. Pan go pouczył i dał mu tablicę prawa, dwa kamienne bloki, w których znajdowały się spisane przykazania Boże, a podstawą współistnienia narodu izraelskiego z Bogiem i między sobą. Bóg zawarł przymierze ze swoim ludem. Obiecał, że będzie Bóg Izraela, a w zamian ludzie powinni przestrzegać Jego przykazań, żyć w świętości i posłuszeństwie. To prawo Boże zostało objawione i przez to Izrael miał być oddzielni ludzie do Pana, a przykład sprawiedliwości i świętości do innych narodów. W ciągu tych czterdziestu dni chwała Boga to było widać. Góra była zasłonięta gęste chmury oraz gęsty dym uniosła się, jakby sama góra stanęła w ogniu. Ludzie patrzyli z daleka i odczuwali głęboki szacunek i a ogromny szacunek stanęli w obliczu czegoś, czego nie mogli w pełni zrozumieć, ale wiedzieli, że jest to coś niezwykłego, świętość i moc. Bóg przemówił do Mojżesza w sposób bezpośredni i osobisty. Ujawnił nie tylko przykazania, ale także bliższe dane i cześć, tak pureza, tak moralność i zaangażowanie wobec innych. Pakt, który był zawierany, nie był zawarty tylko z jednym człowiekiem czy jednym pokoleniem, ale z całym narodem, z przyszłością wybrani ludzie. Bóg mówił także o przyszłości Izraela, o tym, jakim powinien być narodem święci, oddzieleni dla Niego i jak ich pobłogosławi, ale jeśli się odsuną, konsekwencje będą poważne. Przymierze było obietnicą błogosławieństwa, ale także wezwaniem całkowitą wierność Bogu. Kiedy Mojżesz był z Bogiem, lud u podnóża góry zaczął to robić stać się niecierpliwym. Godziny zamieniały się w dni, a dni w tygodnie. Strach, że Mojżesz nie wróci lub że coś mu się stało, szybko się rozprzestrzenił. Ludzie, przestraszeni i zdezorientowani, zaczęli to robić stracić pewność siebie. To właśnie w tym momencie niepewności historia miała nastąpić nieoczekiwany zwrot. Gdy ludzie pod górą zaczęli odwracać się od Boga, Mojżesz tak zrobił na szczycie góry otrzymanie klucza do prawdziwej wolności Izraela, przykazania Boże, a podstawą nowego społeczeństwa. Ten sam człowiek, który w strachu i wątpliwościach uciekł z Egiptu, był teraz obecny, przekształcił się w lidera. Kiedy zszedł ze swoją górą tablicę prawa, nie tylko przyniósł kamień, ale przyniósł życie za lud, który uczył się żyć z Bogiem.
Mojżesz nie był już tylko człowiekiem, który przewodził trzodę na pustyni, ale pośrednik między ludźmi a Bogiem, wybranego lidera, aby poprowadzić Izrael do ziemi obiecanej. Był to moment, w którym Mojżesz zszedł z góry wielkie napięcie i oczekiwanie. Ale odkrył coś nieoczekiwanego. Ludzie, zamiast pozostać wierni, tak zrobili, jeśli jest uszkodzony, budując złotego cielcą do oddawania czci. Przymierze z Bogiem, tak starannie zawarte, zostało zerwane. To jest spotkanie na Synaju, moment, kiedy Bóg przemawiał bezpośrednio do swego ludu i położył podwaliny pod naród Mikołaj. To była chwila objawienie, ale także z doświadczenie, gdzie zaangażowanie wobec Boga zostanie wystawione na próbę i jednocześnie wzmocnione. Aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmów o wspaniałych momentach biblijnych i o tym, jak mogą one odmienić Twoje dzisiejsze życie. Napisz w komentarzu, co zrobiło na Tobie największe wrażenie w tej historii. Jak wierzysz, że Bóg może do Ciebie przemawiać podczas Twojej podróży? Udostępnij ten film znajomym i rodzinie i szerzcie orędzie wiary i nadziei, która nigdy nie zawodzi, bo Bóg, który był z Mojżeszem, jest także z wami.